Witam Was na kanale Warszawskiej Szkoły Barberingu. Dzisiaj wyjątkowy dzień, bo właśnie kończymy ostatnią edycję kursu od zera do barbera w tym roku. A jak podobało się kursantom? Zaraz się ich zapytam. Czy podobało Ci się na kursie od zera do barbera?
Bardzo mi się podobało.
Było mega zajebiście.
Było super, naprawdę poznałem bardzo dużo wspaniałych osób, dużo się nauczyłem i naprawdę polecam wszystkim.
A co Ci się najbardziej podobało i co najbardziej zapamiętasz z tego kursu?
Była prześwietna atmosfera, cudowni trenerzy i zapamiętam to, czego mnie nauczyli, na pewno.
No, chyba ludzi, przede wszystkim ludzi, wspaniałych ludzi, wspaniałe osoby, to na pewno to.
Najbardziej no to, czego się nauczyłem i mieszkanie z dwoma ziomkami. <laughs>
Wydaje mi się, odbiegając od tego, ile rzeczy się nauczyłam, to na pewno zapamiętam ludzi, których tu poznałam, ponieważ oni tworzą to miejsce.
A czy polecasz innym osobom kurs od zera do barbera?
Polecam wszystkim tylko i wyłącznie WSB.
Uważam, że WSB to najlepsza szkoła w Polsce, dlatego naprawdę bardzo polecam i zapraszamy.
No pewnie, że tak. Jest to niesamowita lekcja życia, a szczególnie dla tych, co szukają nowej ścieżki życia. Było fantastycznie.
Tak, sam przyjeżdżając tutaj nie potrafiłem nic, teraz coś potrafię, także mogę polecić.
Bardzo polecam, naprawdę świetne podejście trenerów do każdego z osobna, indywidualne przede wszystkim podejście i naprawdę polecam dla takich osób jak ja, które dopiero co zaczęły, żeby tutaj po prostu rozpocząć tą swoją karierę.